Cześć, witam was w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade 2. Jak wiecie, my jesteśmy aktualnie podczas wojny z Huzaitami i my sobie tam powoli będziemy zmierzać. Czemu mam pauzę? Jedź tu. To jest idealna okazja, żeby zarobić troszkę pieniążków. Przy okazji... Aha, ja mam limit. Dobra. Ulepszymy sobie chłopaków i lecimy. Czy ja mogę zrobić... Mogę robić grupy? Nie. Jeszcze nie mogę robić grup, dobra. Wojna to będzie idealna okazja, żeby zdobyć więcej wpływów, więcej doświadczenia dla klanu. O, musimy jedzenie chyba podkupić. Tak mi się coś wydaje. Oblężenie. Chyba ten zamek w Uruksali był do zdobycia. To chyba już go zdobyli. Dobra. Żelazną głowa Magna. <laughs> Nie, nie werbuję. O! Dobra, idź do areny, nie? Handel. Weźmiemy sobie troszeczkę ziarna. O. Nie gadaj, że tu ziarna nie ma. Dobra. To może tu sobie jakieś mięso kupimy. Ser. Ziarno jest. Może kupimy więcej ziarna. I tyle na razie. Albo nie, jeszcze trochę. Kupimy jeszcze masło. I ziarno. Dobra. Odchodzimy i jadymy dalej. Tylko boję się, że ta armia została Tak, w Uruksani chyba była armia przed chwilą. I Tydżal też został zdobyty. Nie, to jest jeszcze kultura sturgijska. Dobrze. Ty, gdzie jest ta? Jest. Zamek w Uriksali jest. Obrońców jest 300. Czy ona została rozbita, ta armia? No nie gadaj. O. Co ja mam pomysł? Nie, nie, nie. <laughs> Jednak nie.
Dobra, łupieżców sobie nawalimy na szybko. To nieważne. No chyba zostanie odbity ten zamek. Tam jest około 1000 ludzi, ponad nawet lekko. Armia Leka. Dobra, dołączymy do tej armii. Będziemy się na razie z nimi poruszać. A już nie ma żarcia? Czy ta armia po prostu nie ma żarcia? Nie, ja nie mam żarcia. Dziwne, już wszystko co kupowałem. Dobra. Ziarno, masło, to. Odejdź, jeszcze tutaj sobie skoczymy po ziarno. No patrzcie, dalej nie mam... Aha, bo ja nie kupiłem wtedy. No dobra, to jest... Ragnar traci cechę postać hojna. Dzięki. Fajnie. Niesamowite wręcz. I tak no raczej nie uratujemy niczego. Jest i Zlatka. No i zajęli. Jest i Galik. Ale stale 400 osób, nie? Dobra, 500, tam jest 1000. O, w dupę, no nie gadaj. Ale dobra, oni są rozbici. Czaska ich, czaska ich, co ty robisz? Jest grupa Monchunga. Jadymy. Pierwsza nasza większa bitwa. Jako najemnik jeszcze, nie jako wasal nawet. Ale jesteśmy.
On my orders!
Tylko że no, ja jestem na tyle, że tak powiem, nie jestem jeszcze na tyle kluczowy, że na razie moi ludzie poszli pod wodzę kogoś innego. Ale punkty zdobywają dla mnie, że tak to powiem. Mamy strasznie mało kawalerii z tego co widzę. I muszę sobie włączyć realistyczne bitwy, czyli że każda jednostka się pojawia, a nie tylko część. Typowi Huzaici. Ja 9 obrażeń mu dałem? No to jest chyba żart. 13, no to rzeczywiście, ja sobie tutaj tak powoli idę.
Dobra. <laughs> No to będzie ciekawe, ja zapomniałem, że sprzętu dobrego przecież nie mam. To jest piechota. Nie podoba mi się ta bitwa. Macham mieczem, nie umiem trafić nikogo. Dobra, nie. O, przyszły posiłki, dobra. Ja mam za słaby sprzęt nawet na to.
O ty kur... No i chuj. Dobra. Wycofujemy <laughs> swoją grupę, bo to nie ma sensu. Aha. No dobra. O, wiedziałem, że porażka. Nie wiem, ja mam tak słaby sprzęt. Musimy sobie coś kupić naprawdę lepszego, bo to jest masakra. Nie da się. To jest naprawdę masakra, nie? Taktyka. Łuk na pewno chcemy. Przywództwo, zarządca też. Dobra. No nikogo nie mamy. <laughs> Dobra, musimy szybko zwerbować jakichkolwiek żołnierzy. Roland tworzy armię. Uuu. Już mam lepszych chłopaków. Skupmy się na piechocie, ja nie chcę na razie inwestować w jazdę konną. Zwerbujemy jak najwięcej ludzi i ruszamy. Nie no, my nas nie stać na okup. No w sumie to mnie na nic nie stać, nie?
Dobra. Ten. Teraz weźmiemy z tych samych najlepszych na razie. Tych, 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 tych. Dobra, już kurwa. 47, ja nie mam tych ludzi przecież pod sobą. Dobra. Czyżby armia Rolana chciała oblegać? Jasne. <laughs> Skupcie się już na nim. Dawajcie go. Dobra. Jeszcze idzie 80 chłopa do nas.
<laughs> O, nie mam pieniędzy na żołd już, ty. No to nieźle. Zapomniałem, że ja z niczego nie zarabiam. Przynajmniej, no. O. Dobra, wyślemy żołnierzy. To jest na razie jeszcze taki, że tak to powiem. Dobra. No to coś czuję, że sobie zarobimy na żołd akurat. <laughs> Handel. Teraz tak. Dobra. Dawajcie na tą armię, chodźcie. Dobra. Nas jest więcej, powinniśmy to wygrać. Zobaczmy, wcześniej też tak było. <laughs> Nasz plan to pozostać w defensywie. No to lecimy. To jest jeszcze piechota chyba, nie? Tak. O kurwa, 58 łuczników konnych. To właśnie, jak wejdziemy na górę, to oni będą mieli ciężko tutaj na koniach. Jak idą?
Ja tylko w konie trafiam, nie wiem czemu. O, teraz lepiej jakoś. W konka. W konia jeszcze. Jeszcze nie dostał ani razu, podoba mi się to. Tam jest piechota. Skupmy się na piechocie może. Dwa. Jo, dostał na łeb. Chodź tu pedale. O ty pruro. Za 18 mi dał. Nie, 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 chłopaki. Żartowałem. Żartowałem. Jak to go nie tykło? Dobra. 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 Ja tu sam walczę. Chwilowo. Dobra. Skupmy się na piechocie, tak samo jak oni. Czemu my tracimy więcej ludzi? No nie powinno się to zaraz zmieni, mamy lepszą piechotę o wiele. No. No przecież kurwa. No przecież tobie podługi. Dobra.
Dobra. Nie. <laughs> Popłaczę się chyba, naprawdę. 800 typa, ty. No, będzie ciężko.
No. Kurwa. <clears throat> Tylko ja mam strasznie mało HP, to mnie martwi. Dobra. Dobra. Mamy to. Jeszcze finał będzie. Te akurat bitki są najlepsze, nie? Na te topory. Są tak dowolone. Patrzcie. Puk. Jeszcze ostatni topór mu został. Ja sobie odchodzę i cyk. I on już pada. Dobra. I jeszcze jak taki będzie finał, to mamy to. Mamy te rękawice. Trzeba zarobić na ludzi. Obstaw, oczywiście, że obstawiamy. Dobrze. Świetnie. Gdzie jest hop? Tam. Rzucasz pierwszym. Cyk. Drugi. Cyk. Teraz został mu trzeci, ale ja w niego już uderzam. O ty kurwo. Dobra. No i jest. Mamy to. Mamy sławę, rękawice i kasę jeszcze. Te rękawice oczywiście muszę sprzedać. Za 500. Wow. Się dorobiłem. Niesamowicie.
Klan. Zobaczmy, pozostaje Warek. Dobra, pójdziemy na to, ale to już w kolejnym odcineczku, także do zobaczenia, cześć!